Często zastanawiamy się, w jaki sposób możemy służyć Bogu. Są różne nurty w kościele: jedni mówią, że służyć Bogu można tylko tak, drudzy mówią, że w inny sposób. A co na ten temat powie nam dzisiaj Święty Paweł, usłyszymy w dzisiejszym kwadransiku ze Słowem, na który Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Cześć kochani, cudowni ludzie, dobrze was widzieć. Trochę mnie tu nie było, więc wiem, wiem, moja wina. Zwykle kwadransiki powinny pojawiać się w środy i w niedzielę, ale no, bywają różne sytuacje i faktycznie ostatnio było tak intensywnie, że nie wyrabiałem się z wszystkimi nagraniami i też nie chciałem wam nagrywać byle czego także dzisiaj się zebrałem do tego żeby nagrać wam te 15 minut rozważania słowa w piątek czyli trochę później za chwilę będzie niedziela więc dla niektórych pewnie zorientują się niektórzy są dwa nowe odcinki jednego dnia to będziecie mieli dwa razy większy bonus także mam nadzieję że nie będzie źle i nie będziecie zasmuceni, że w tygodniu brakło jednego odcinka. Od ostatniego kwadransika sporo się działo. No i to wam muszę powiedzieć, że miałem naprawdę taki bardzo intensywny czas głoszenia słowa. Już powoli zmierzam do wakacji. Niedługo, już od niedzieli, ruszam sobie na tygodniowy wypoczynek w góry. Także mam nadzieję, że uda mi się odpocząć, uda mi się trochę nabrać sił. A w zeszłym tygodniu byłem tak naprawdę takim jednym ciągiem w Stryszawie. Miałem rekolekcje dla dyrektorów szkół nowej ewangelizacji. No, to było takie też, myślę, duży zaszczyt dla mnie i takie ważne wydarzenie, bo dzień później po mnie głosił arcybiskup Pryś, Jose Prado Flores, kardynał Krajewski, był Karol Sobczyk, byli naprawdę ludzie służący, kochający Pana Boga no Można się od nich wiele nauczyć, więc cieszę się, że mogłem w takim gronie też się modlić. I, i naprawdę ten czas też wieczornego nabożeństwa, które mieliśmy z modlitwą o wylanie Ducha Świętego był, był bardzo mocny, był potężny. Duch Święty przyszedł, dotknął wielu ludzi, wielu doświadczało Go naprawdę w taki namacalny sposób. I no to są takie naprawdę moje jedne z ulubionych spotkań, kiedy Duch Święty przychodzi i naprawdę czuć Jego niezwykłą obecność. Zresztą to samo później działo się na Tour de Poloń, kiedy w Katowicach w sobotni poranek mieliśmy Eucharystię, głosiłem Słowo, i później też modliliśmy się modlitwą uwielbienia, a też modlitwą o uzdrowienie. No, ci co byli, wiedzą jak było. Że było naprawdę poruszająco. Zresztą docierają do mnie ciągle nowe świadectwa. Wielu ludzi napisało do mnie. To też jest dla mnie potwierdzenie, że Duch Święty prowadził nas w tej modlitwie w trakcie uwielbienia. Miałem takie wrażenie i przekonanie, że wielu ludzi przyszło na spotkanie w takim już smutku, który jest permanentny i taki długi, ciągnący się. I, i, I miałem wrażenie, że Bóg chce wylać po prostu jak, jak taki deszcz spaść na. Na ziemię, która jest zeschła, i wielu później faktycznie napisało, kiedy, kiedy pisaliście mi w prywatnych wiadomościach, jak się czujecie po tym spotkaniu. Wielu pisało, przyszła radość, która jest do dzisiaj we mnie, radość, z którą się położyłem spać i wstałem z nią rano. To było coś, co, co bardzo wielu z Was mówiło, więc Bóg wylewał radość. Była też taka kobieta, która też wysłała mi wiadomość o swojej mamie, która miała problemy w ogóle z założeniem żakietu, kurtki jeszcze dzień wcześniej, od paru miesięcy jej ramię było niesprawne. I, i mówi: To był moment, kiedy, mówi Marcin, zacząłeś głosić, ona zobaczyła, że wyszedłeś, i nagle jej ramię się odblokowało, i noga, ręka, znaczy noga może też u kogoś, ale jej ręka została uzdrowiona. I, I to było coś niezwykłego, a już wiele, wiele miesięcy się męczyła z tą, z tą ręką, z tą kontuzją. Także takich historii było sporo. Nie było w Katowicach czasu na świadectwa, bo mieliśmy jedynie dwie godziny i tak trochę przeciągnąłem i musieliśmy szybko gonić, zwijać sprzęt, żeby mo mogła się odbyć Eucharystia kolejna o godzinie 12. Ale było naprawdę, naprawdę niezwykle. Dziękuję Wam za modlitwę. Wielu z Was się modliło, wstawiało. I nocne modlitwy, i posty, i to wszystko, o czym za moment też w sumie wspomnę w Słowie Bożym. To wszystko się działo, i Bóg naprawdę objawiał swoją chwałę. I to, co też mówiłem na Facebooku, nagrałem taki krótki filmik. To było dla mnie doświadczenie kościoła, że ja jadę głosić, i nie mam siły, żeby teraz pościć i wszystko robić sam. Ale wielu z Was pisało, że się modlicie, że pościcie, i, i ja czułem, że po prostu ta, ta jedność kościoła, duchowa jedność kościoła, gdzie jedni się modlą, drudzy poszczą, a ktoś inny jeszcze głosi, jest tak niezwykła, że, że tworzyliśmy komunię, tworzyliśmy jedność, i to jedno ciało, jeden kościół, e, mogliśmy oglądać w sobotę w Katowicach. I od momentu, kiedy się weszło do, do kościoła na modlitwę, ja przez całe te dwie godziny z kawałkiem czułem obecność Pana, obecność Ducha Świętego tak bardzo mocno, intensywnie. Więc to był piękny czas. Później pojechałem jeszcze do kokotka na rekolekcję dla jednej ze wspólnot. Było pięknie. Ja też takim śmiesznym świadectwem trochę to było, że przyszedł do mnie jeden mężczyzna na korytarzu. Mówi: Marcin, byłeś z nami rok temu, i ja tak nie do końca do Ciebie podchodziłem na poważnie, na serio. Ale byli, byłem na modlitwie o uzdrowienie, którą poprowadziłeś, i, i miałem narość pod pachą, która no, trochę nie wiedziałem, co to jest, i się bałem iść z tym do lekarza. I ta narość po, po tej modlitwie po prostu zniknęła. No i teraz wiem, że Pan Bóg Cię posłał i, i, i nie mam wątpliwości, więc znaki, które Pan Bóg daje, one potwierdzają czasami. Nasze gdzieś tam, czy wychodzą naprzeciw naszym wątpliwościom I, i Bóg sam pokazuje, kogo posyła, i człowiek nie musi się wcale sam bronić. No, mógłbym tak opowiadać, opowiadać. Do końca tygodnia jest intensywnie. We wtorek mieliśmy modlitwę uwielbienia na dworze ewangelizacyjną dzisiaj, teraz, w tym momencie, kiedy nagrywam i skończę zaraz pędzę na ewangelizację na ulicę na rynek z moimi tutaj wariatami, szalonymi przyjaciółmi ze wspólnoty. Jutro, czyli w piątek, bo nagrywam to w czwartek, w piątek mamy modlitwę też o uzdrowienie z arcybiskupem Rysiem, z Dawidem Hatawejem, w Łodzi u jezuitów o 18. Będzie też transmisja na żywo na kanale Mocnych w Duchu. W sobotę znowu ewangelizacja na ulicy w Warszawie, czuwanie nocne i w niedzielę jadę już sobie na urlop, także mam nadzieję, że trochę też odpocznę. Kochani, chciałbym, byśmy dzisiaj otworzyli drugi Koryntian 6, od 3 do 10 rozdziału. Mam nadzieję, że zdążymy jeszcze trochę tego słowa ugryźć i go przeczytać, zatrzymać się na nim, bo, bo to jest myślę coś, o co tutaj nam chodzi szczególnie w tych kwadransikach ze Słowem. Żeby Słowo Boże kochać, trzeba najpierw je wziąć do ręki. Trzeba je czytać, nie wystarczy słuchać interpretacji innych ludzi, potrzebujesz sam czytać słowo, sam czytać słowo, które oczywiście później e, interpretujemy też szczególnie w tych dogmatycznych kwestiach zgodnie z katechizmem, z nauczaniem kościoła, z magisterium ale są takie przestrzenie, w których naszych, w naszym prywatnym życiu Pan Bóg mówi do nas przez Słowo Boże i nie wystarczy, że będziesz słuchał jedynie czyjejś interpretacji, czyjegoś komentarza, chociaż słuchaj, bo to pomaga, ale to nie wszystko. Potrzebujemy sami pokochać Słowo Boże i wziąć je do ręki. Także 2 Koryntian 6, od 3 do 10. Nie dając nikomu sposobności do zgorszenia, aby nie wyszydzono naszej posługi, okazujemy się Sługami Boga przez wszystko. I teraz Święty Paweł będzie opisywał, będzie wymieniał, przez co okazujemy się sługami Boga. Przez wielką cierpliwość wśród utrapień, przeciwności i ucisków, w chłostach, w więzieniach, podczas rozruchów, w trudach, nocnych czuwaniach i w postach, przez czystość i umiejętność, przez wielkoduszność i łagodność, przez objawy, przejawy ducha świętego. I miłość nieobłudną, przez głoszenie prawdy i moc Bożą, przez oręż sprawiedliwości zaczepny i obronny, wśród czci i pohańbienia, przez dobrą sławę i zniesławienie, uchodzący za oszustów, a przecież prawdomówni, niby nieznani, a przecież dobrze znani, niby umierający, a to żyjemy, jakby karceni, lecz nieuśmiercani, jakby smutni lecz zawsze radośni, jakby ubodzy, a jednak wzbogacający wielu, jako ci, którzy nic nie mają, a posiadają wszystko. To jest jeden z moich ulubionych fragmentów z Dytu do Koryntian. Pamiętam go od, od, od paru lat, wracam sobie do niego. Ten, ten fragment bardzo mnie porusza. Święty Paweł jako apostoł przeżywa różne chwile i różne momenty. On bardzo często doświadczał krzyża w związku z niesieniem Ewangelii, doświadczał przeciwności, prześladowań, doświadczał wielu różnych trudnych sytuacji, przez to, że tak odważnie niósł Jezusa innym. I chciałem Wam pokazać dzisiaj ten fragment, i chciałbym, żeby Bóg mówił do nas przez ten fragment, bo On pokazuje nam, w jak wiele różnych przestrzeni naszego życia, czy inaczej, jak wiele różnych przestrzeni naszego życia. Okazuje się przestrzenią do tego, by dać świadectwo o naszym kochaniu Jezusa, dać świadectwo o tym, że Go znamy, że za Nim idziemy, o tym, że, że jesteśmy naprawdę Jego sługami, ale tak naprawdę Jego przyjaciółmi, bo przyjaźń objawia się również przez służbę, przez uniżenie. I, I zobaczcie, jak wiele rzeczy wymienia tutaj Święty Paweł. Tak naprawdę mówi, że okazujemy się sługami Boga przez wszystko. Czyli każda, zobaczcie, każda okazja w życiu, czy każda sytuacja w życiu, ta dobra sytuacja, kiedy ci, to dobrze ci się dzieje, kiedy jesteś na ustach wszystkich pozytywnie, e, ale i ta zła sytuacja, kiedy w życiu ci się wali, kiedy no, wydaje ci się, że, że naprawdę jest ciężko, że nie wiesz, co teraz w tym momencie zrobić. To wszystko jest okazją do tego, by okazać się sługą Chrystusa, by okazać się tym, który do niego należy. I czytamy dalej. Okazujemy się sługami Boga przez wielką cierpliwość. Kiedy coś się dzieje w Twoim życiu e, nie tak, jakbyś chciał, a ty cierpliwie to znosisz, cierpliwie znosisz. E, te rzeczy, które no, wiesz, że to nie jest Twoja wina, że coś się dzieje w Twoim życiu. Święty Paweł na przykład mówi w innym miejscu, że czasami znosimy niesprawiedliwie jakieś cierpienie, e, i mówi właśnie, że. Pochwala taką postawę, kiedy potrafimy ze względu na Chrystusa znieść jakąś niesprawiedliwość z tą intencją, że znosimy ją dla Chrystusa i okazujemy tą cierpliwość, znosimy to, bierzemy to na siebie, mimo że wiemy, że, że, że to nie jest wina, którą my powinniśmy nosić. Kiedy bierzemy to z uwagi na Chrystusa, to jest dowód naszej, naszej wiary, to jest dowód naszego poddania Chrystusowi, to jest styl życia, który podoba się Panu. Bóg, który widzi w ukryciu, Ojciec, który widzi w ukryciu, On odda Tobie za każdą niesprawiedliwość. Więc okazujemy się sługami Boga przez cierpliwość, wśród utrapień, przeciwności i ucisków. Teraz czytamy i słyszymy bardzo wiele na temat kościoła w, w Afganistanie. Co się dzieje? Kochani, módlmy się za kościół w Afganistanie. Oni okazują się sługami Boga przez prześladowanie z uwagi na swoją wiarę. Bardzo wielu chrześcijan tam ginie dzisiaj. Afganistan to jest drugi pod względem przyrostu chrześcijan kraj na świecie, gdzie Kościół podziemny rośnie. To jest coś niezwykłego, niesamowitego i potrzebujemy się dzisiaj modlić za naszych braci, za Afganistan, bo oni okazują się sługami wśród utrapień, przeciwności, ucisków w chłostach, w więzieniach podczas rozruchów. Mało kto z nas doświadczy takiego prześladowania, ale oni już tego doświadczają i potrzebujemy modlić się za naszych braci. Błogosławimy Afganistan, Panie naszych braci, którzy tam walczą o swoje życie i o wiarę. I to, co możemy odnieść do naszego życia, mówiłem wam o tym w Katowicach, kiedy byliśmy, wielu okazało się sługami Chrystusa przez nocne czuwania i posty, kiedy idziesz pościć, kiedy jest Ci ciężko, kiedy walczysz w nocy, żeby nie zasnąć, bo się modlisz, okazujesz się sługą Boga. Zarówno w dzień, jak i w nocy. W nocy również masz okazję, by zawalczyć o to, by okazać się sługą Chrystusa. Przez nocne czuwania i posty, również przez czystość. Kiedy walczysz o swoją czystość, kiedy walczysz o czystość swojego wzroku, walczysz o to, na co patrzeć, a na co nie patrzeć, kiedy stawiasz straż swoim oczom i mówisz: Nie będę na to patrzył, nie będę oglądał tego filmu, nie będę tam szedł, bo wiem, że tam będzie zbyt wiele pokus dla moich oczu. Odcinam się od tego, przez to okazujesz się sługą Chrystusa. Przez umiejętność, przez wielkoduszność, kiedy przychodzi dzisiaj tutaj, przyszedł tutaj ktoś z restauracji, żeby przynieść mi sushi na obiad, zawsze to jest dobra okazja, by okazać się sługą Chrystusa, kiedy zostawiasz napiwek i mówisz, niech cię Bóg błogosławi. Czasem pytają kelnerzy, czemu dajecie takie napiwki, mówi, bo Jezus dał nam wszystko, więc my też chcemy dać wam to błogosławieństwo. Bóg mi błogosławi, ja chcę błogosławić Tobie. Każda okazja jest okazją dla człowieka wierzącego do tego, by podzielić się Chrystusem. Przez łagodność, kiedy przychodzi ktoś do Ciebie i wiesz, że powinieneś wybuchnąć twoja stara natura ci mówi odegraj się, krzyknij na Niego. Ty przez łagodność okazujesz się sługą Chrystusa. Przez przejawy Ducha Świętego i miłość nieobłudną, przez głoszenie prawdy i moc Bożą, kiedy idziemy ewangelizować, jak moi przyjaciele teraz na ulicy, do których zaraz tam spróbuję dołączyć, ich lekko wesprzeć, kiedy idziemy głosić, kiedy modlimy się o cuda i cuda się dzieją, kiedy Pan dokonuje znaków, okazujemy się sługami Chrystusa. Kiedy kochamy ludzi przez miłość nieobłudną, kiedy idziesz i dajesz drugiemu człowiekowi miłość, to jest okazja, i to jest sposób, żeby mówić o Chrystusie swoim gestem bardziej niż słowami. Przez oręż sprawiedliwości, zaczepny i obronny, wśród czci i pohańbienia, przez dobrą sławę i zniesławienie. To mnie bardzo porusza, że kiedy jesteś na ustach wszystkich, wczoraj oglądają chyba Dawid Kwiatkowski wygrał tam słowika chyba publiczności nagrodę za, za piosenkę, którą zaśpiewał. Piękną piosenkę, swoją drogą i gratulujemy Dawidowi. Wykorzystał swój czas podziękowania, żeby podziękować Bogu. Powiedział słowa, które, które były naprawdę poruszające. Podziękował Bogu za miejsce, w którym się znalazł i powiedział do ludzi kerygmat. Powiedział, Bóg ma plan dla twojego życia. Pamiętaj, to jest niesamowity plan. Kiedy jesteś na ustach przez chwałę, kiedy cię wynoszą, żeby cię pochwalić, Masz okazję, by być świadkiem Chrystusa. Ale również kiedy jesteś pohańbiony, kiedy jesteś odrzucony, to też jest moment, w którym okazujesz się sługą Chrystusa. Kiedy akceptujesz to poniżenie z uwagi na Chrystusa, kiedy to poniżenie cię dotyka, kiedy to zniesławienie gdzieś przychodzi do twojego życia. Nie smuć się, ale popatrz to na to, jako na okazję, by Chrystusa uwielbić, by Chrystusa wywyższyć. Przez tę trudną sytuację, w której się znalazłeś. Uchodzimy za oszustów, a przecież jesteśmy prawdomówni. Niby nieznani, a przecież dobrze znani. Niby umierający, a to żyjemy jakby karceni, lecz nie Jakby smutni, lecz zawsze radośni. Jakby ubodzy, a jednak wzbogacający wielu. Nie musisz mieć wiele, by wzbogacać wielu, bo masz Chrystusa. Jako ci, którzy nic nie mają, a posiadają wszystko. Kiedy masz Chrystusa, Żyjesz z Chrystusem, masz wszystko, niczego więcej ci nie trzeba. Ten świat nie jest w stanie ci nic więcej zaoferować, jeśli masz Chrystusa. Duchu Święty, zapraszam cię, przyjdź. Przyjdź teraz do wszystkich nas, którzy modlimy się wspólnie, do tych, którzy oglądają teraz ten kwadransik. Przyjdź ze swoją mocą, przyjdź ze swoją siłą, przyjdź Pani spraw, abyśmy mogli dzisiaj. Być świadkami Ciebie, w czymkolwiek co przechodzimy, w chwale i w pohańbieniu, w czci i w zniesławieniu. Panie, cokolwiek się dzieje w naszym życiu, to jest okazja, by okazać się Twoim sługą i Twoim przyjacielem. Spraw, byśmy wykorzystali każdy moment i wstydu, i chwały, by Ciebie wielbić, by o Tobie mówić i by zaświadczyć, że Ty żyjesz, że Ty jesteś, że Ty królujesz. We wszystkim bądź uwielbiony w naszym życiu. Oto Panie, wołamy. I o to prosimy przez potężne imię Jezus, które było zhańbione i które jest dzisiaj wywyższone ponad każde inne imię. Amen. Pozdrawiam Was serdecznie, subskrybujcie kanał, przesyłajcie dalej dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie. On jest dobry, On Cię bardzo kocha i ma niezwykły plan dla Twojego życia. Pamiętaj o tym. Widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Z Bogiem, Papa! Pa.